Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na otwarciu zadania inwestycyjnego polegającego na przebudowie budynku koszarowego na budynek mieszkalny wielorodzinny oraz budowie budynku garażowego wraz z obsługą komunikacyjną i niezbędną infrastrukturą. Wszystko to Państwo widzą przed sobą, ulica Polna 30 w Szczecinku. Witam serdecznie wszystkich przybyłych gości, szczególnie gorąco burmistrza Szczecinka, pana Jerzego Hardie-Douglasa. Jest z nami również pan Daniel Rak, zastępca burmistrza Szczecinka. Witam również pana Tomasza Wełka, prezesa zarządu Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej TBS w Szczecinku oraz członków Rady Nadzorczej spółki. Witam serdecznie także wszystkich przybyłych gości, przedstawicieli wykonawcy, projektantów, prezesów spółek miejskich, prezesów towarzystw budownictwa społecznego, przedstawicieli duchowieństwa, mediów, a szczególnie gorąco witam rodziny, które za moment odbiorą klucze do swoich nowych mieszkań. Na początek proszę o zabranie głosu pana Jerzego Hardie-Douglasa, burmistrza Szczecinka.
Chciałem Państwa serdecznie przywitać. Jak wszyscy mieszkańcy Szczecinka wiedzą, rzadko organizujemy jakieś takie uroczystości polegające na przecinaniu wstęgi. Osobiście nie jestem jakimś wielkim entuzjastą otwierania każdego nowego obiektu, każdej nowej ulicy. Także inwestujemy dużo, oddajemy dużo różnych nowych nieruchomości, remontujemy ulice, ale specjalnie tego nie fetujemy. Dzisiaj jest inaczej, może dlatego, że rzadko zdarza nam się ostatnio oddawać nowe mieszkania, a poza tym rewitalizacja tego budynku kończy pewien bardzo ważny etap tutaj rewitalizacji właściwie całego tego obszaru pokoszarowego, po koszarach po Wojsku Polskim. Oczywiście nie jest to tylko zasługa miasta, bardzo wielu inwestorów prywatnych też tutaj zrewitalizowało budynki i zaczyna ten teren naprawdę wyglądać dobrze. Dla nas jest to ważne, ponieważ w tej chwili oddajemy tutaj 25 mieszkań komunalnych. Te mieszkania natomiast pozwolą na odzyskanie 25 mieszkań, które zostaną przekwalifikowane na mieszkania socjalne. Te mieszkania socjalne są naszą bolączką od dawna. Zresztą to nie jest żadna specyfika Szczecinka. Każde miasto się boryka z problemami niemożności zaspokojenia wzrastającej ilości zapotrzebowania na mieszkania socjalne. My potrzebujemy tych mieszkań socjalnych. W tej chwili mamy zinwentaryzowane mniej więcej, to jest rząd wielkości około 250. Dzisiaj dzięki oddaniu tego budynku do użytku Odzyskamy jakby 25 mieszkań, które przekwalifikujemy na socjalne. W przyszłym roku chcielibyśmy zacząć przebudowę kolejnego budynku na ulicy Pilskiej, który jest już naszą własnością. Kupiliśmy go od Słowianki i tam będzie kolejne 25 mieszkań. No, może to niedużo, tak? 50 mieszkań, ale jednak jest to mniej więcej 20% zapotrzebowania na mieszkania socjalne. Każdy, kto tutaj był, a starsi mieszkańcy tutaj odwiedzali ten budynek, ponieważ tutaj była mundurownia i wszyscy byliśmy mężczyźni, przynajmniej tutaj, przynajmniej z raz, tak, ci, którzy mieli kategorię odpowiednią i tam się przebierali w te mundury. Ja pamiętam, jak ten budynek wyglądał. Wygląda dzisiaj, trudno go poznać. Mam nadzieję, że nowym mieszkańcom będzie się tutaj dobrze mieszkało. Życzę im tutaj wszystkiego najlepszego i oddaję już głos panu prezesowi, żeby powiedział parę szczegółów dotyczących już tej przebudowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Panie burmistrzu, drodzy goście, szanowni państwo. Bardzo mi miło, że tak licznie uczestniczycie w tym otwarciu uroczystym inwestycji przebudowy koszarowca. Chciałbym parę tutaj danych podać o tej inwestycji. Inwestycja trwała od końca 2015 roku do marca roku bieżącego. Jest już po odbiorze końcowym z końcem marca. Powstało tutaj 25 nowych lokali mieszkalnych. Będziemy je zasiedlać w formule komunalnej. I tak, 6 lokali to są lokale jednopokojowe, 13 to są dwupokojowe mieszkania i 6 mieszkań trzypokojowych. Jeśli chodzi o metraż, łączny metraż około 1250 metrów, czyli średnio 50 metrów na mieszkanie. Mieszkania są, ciepła woda i ogrzewanie jest z miejskiej sieci ciepłowniczej, są wykonane oczywiście pod klucz i gotowe do zasiedlenia i mamy nadzieję, że tak to zasiedlenie do końca kwietnia tutaj się odbędzie i ten budynek już będzie tętnił życiem i będzie normalnie eksploatowany. Koszt inwestycji to około 4 miliony 100 tysięcy złotych, i obejmuje oprócz tutaj przebudowy i rewitalizacji tego koszarowca z funkcji niemieszkalnej, bo tu były magazyny, na funkcję budynku mieszkalnego wielorodzinnego. Oprócz tego jest zagospodarowanie terenu, działka ponad 3000 metrów, budynek garażowy, 10 garaży, miejsca postojowe, oświetlenie terenu, drogi dojazdowe. Tutaj chciałbym bardzo podziękować panu burmistrzowi, panu zastępcy burmistrza za wkład, ponieważ ta inwestycja była sfinansowana z budżetu miasta Szczecinek. Bez tego wkładu nie można było jej by zrealizować. Chciałbym również podziękować wykonawcy Tutaj firmie Ligbud, która stanęła na wysokości zadania. Przedsięwzięcie przebudowy zawsze jest takim no, zadaniem trudniejszym niż budowa budynku nowego, bo wiąże się z różnymi problemami technicznymi, które się na etapie inwestycji pojawiają. Ale terminowo przebiegł proces inwestycyjny bez przeszkód i za to podziękowania również kierownikowi budowy, inspektorom nadzoru, pracownikom spółki i osobom zaangażowanym w to przedsięwzięcie. No, muszę tutaj oczywiście Radę Nadzorczą również podziękować serdecznie za osobiste zaangażowanie i wkład, wielokrotne wizytacje, kontrole, które to kontrole też pozwoliły uniknąć być może kilku jakichś błędów i niedogodności. Proszę Państwa, te lokale, tak jak Pan burmistrz powiedział, pozwolą nam też ze starego zasobu wygospodarować lokale socjalne, ponieważ osoby tutaj, które będą przychodziły, będą dostawały wskazanie w większości, to są rodziny, które mają w tej chwili lokale komunalne, ale o obniżonym standardzie i ze starego zasobu dzięki temu będziemy mogli wygospodarować te lokale zwolnione, przekwalifikować na lokale socjalne i w ten sposób powiększy się również zasób mieszkań socjalnych miasta Szczecinek. To jest też bardzo istotne, a dzięki temu również można było aplikować o dofinansowanie z Funduszu Dopłat na tworzenie mieszkań socjalnych, chociaż tu w tym koszarowcu będą wyłącznie mieszkania komunalne. Jeszcze raz na zakończenie bardzo dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym, dzięki którym to przedsięwzięcie mogło zaistnieć i mam nadzieję, że ten budynek będzie długie, długie lata zaspokajał potrzeby mieszkaniowe mieszkańców naszego miasta. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i poproszę pana Daniela Raka, zastępcę burmistrza Szczecinka. Dziękuję bardzo i o dokończenie dzieła otwarcia, symbolicznego otwarcia koszarowca poproszę pana Jerzego Hardie-Douglasa, burmistrza Szczecinka. A więc stało się symboliczne otwarcie koszarowca, 25 mieszkań komunalnych. Jest z nami również ksiądz proboszcz Marek Macki, proboszcz parafii Powołania Świętej Rozalii w Szczecinku. Tutaj będą mieszkać jego przyszli parafianie, także oddaję księdzu głos.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest mi też bardzo miło poświęcić ten dom, w którym będą mieszkać rodziny przynależące do parafii Świętej Rozalii. Teraz nastąpi to poświęcenie. Pokój temu domowi i wszystkim jego mieszkańcom i z duchem Twoim. Panie Jezu Chryste, Ty przyrzekłeś, że gdzie dwaj albo trzej gromadzą się w imię Twoje, tam Ty jesteś pośród nich. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przez mękę i krzyż zmartwychwstanie Twoje uczyniłeś nas współmieszkańcami Twoich i domownikami Boga. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie, Ty przyrzekłeś, że Ojciec Twój wysłuchuje każdej modlitwy zanoszonej w imię Twoje. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu Chryste, Ty wstąpiłeś do domu Zacheusza, przybądź i do nas błogosławieństwem swoim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo Syn Twój Jezus Chrystus stał się dla nas człowiekiem i zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej. Spojrzyj z miłością na ten dom i obdarz go obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitw, które zanosimy do Ciebie wraz z domownikami, udziel im pokoju i radości w Duchu Świętym, wspomagaj ich we wszystkich przedsięwzięciach, broń ich przed wszelkim niebezpieczeństwem, zachowaj od pokładania złudnej nadziei w dobrach przemijających i naucz ich zrozumienia, że tylko Ty jeden jesteś naszym celem i dajesz życie wieczne. Przez Chrystusa, Pana naszego. Dziś domowi temu stało się zbawienie. Niech więc spokój i błogosławieństwo Boże spocznie na tym domu i niech napełnią serca jego mieszkańców. Niech wam udzieli tego Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zadośćuczynienie wtedy będzie, kiedy poświęcę jeszcze wodą święconą. Także raz jeszcze bardzo dziękuję i wszystkim gratuluję tego pięknego domu.
Zapraszam jeszcze panów burmistrzów, zapraszam pana prezesa, ponieważ będą panowie mieli okazję wręczyć klucze dwóm rodzinom, które zamieszkają w tym nowym, wyremontowanym domu. Zapraszam do nas państwa Janinę i Wiesława Kozłowskich. Zapraszam serdecznie. Jest pani Janina, tylko nie ma problemu. Drodzy Państwo, Państwo Kozłowscy mieszkali do tej pory przy ulicy Limanowskiego. W tej chwili przeprowadzam się do nowego koszarowca. Jest z nami również pani Joanna Kędziora, także zapraszamy z córką.
Serdecznie zapraszamy. Pani Joanna z córką także przeprowadzą się do nowego budynku.
Gratuluję. Córce również. Proszę bardzo, klucze. Strasznie dużą rodzinę pani ma chyba. Nie?
Symboliczne klucze już w rękach nowych mieszkańców.
Na którym piętrze będziecie mieszkać? A pani? Aha.
Drugie piętro i poddasze, a my za chwilę będziemy mieli okazję zobaczyć parter, między innymi parter.
Oby się wam dobrze mieszkało.
Także oddaję Państwa w ręce pana prezesa Wełka, który oprowadzi Państwa po nowym budynku. Zapraszam serdecznie do środka.
To idziemy oglądać pani mieszkanie.
Ja zapraszam na pierwsze piętro. Po prawej stronie mieszkania są do oglądania udostępnione i poprowadzę Państwa.
Jeszcze góra.
O matko. Jest. To już myślałam, że nie będę miała, nie?
No, proszę bardzo.
Dziękuję.
Nie będę panią przenosił przez próg, ale...
No nie, może nie przeniesie.
A.
Mamy duże.
Tutaj rozumiem jest kuchnia, tak?
Tak, tu mamy kuchnię.
Kuchnia.
Nie.
Sklep blisko, wino, wszystko blisko.
Wszystko blisko będę miała.
Przynajmniej bezpiecznie.
Tak, a tu będzie duży pokoik. Jestem zadowolona.
To gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Super nie funkcjonuje, choruje ciężko.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.